Tak? Dlaczego? No bo dużo czytam. Ja czytam, ale zaklęcia.
Czym są książki?
Przeczytałam prawie wszystkie.
Ja czytam, ale dużo komiksów.
No ale w sumie po co? Po prostu dajcie jej kasę i tyle. Albo jakieś zaklęcie z czarnej magii. Aaaa! Znowu to samo, nauczyciel techniki. Ile uczucia w tych związkach. Patrzcie, biegnie, przygotujcie się na uspokajanie. Aaaa! Aaaa! Uch. Cóż za głupiec, jak on mógł
No, no, no. No.
sprawić przykrość takiej kobiecie.
Dokładnie. Dokładnie.
Spokojnie, na pewno wróci na kolanach. Chce pani, żebym to wyczarowała? Czy was słońce przygrzało? No nieważne. Jadę na Bali! Ludziska, jeśli chcecie pojechać nad morze, polubcie to, a na pewno wam się uda. Hi, zaraz wam wszystko pokażę. A dlaczego pani pojedzie na Bali, a może ja pojadę? Dobrze, uspokójcie się. Na razie nikt nigdzie nie jedzie. To jest konkurs i trzeba go wygrać. Ela. Konkurs nazywa się Zasłużone Wakacje. No rozejrzyj się, kto bardziej zasłużył niż ja. W konkursie trzeba opowiedzieć, jak ciężko pracujesz dla dobra społeczeństwa i dlaczego to ty zasługujesz pojechać na Bali. Jury wybierze najbardziej aktywnego i zaangażowanego społecznie uczestnika. Czyli właśnie mnie. Pójdę pakować rzeczy. No świetnie, my będziemy sobie spać pod tymi namiotami w obozie, a pani Johnson będzie sobie biegać po plaży. Czy to jest sprawiedliwe? Dziewczyny, ona jest z nami przez całą dobę. Uczy nas, dba, troszczy się.
Tak, i dlatego od niej powinniśmy odpocząć my.
A co was powstrzymuje przed wzięciem udziału w konkursie? Nie ma tam ograniczenia wiekowego. <gasps> Ciągle poprawiam tutaj pogodę, jestem taka zmęczona, a ja dbam o dyscyplinę.
Właściwie to my odwalamy całą brudną robotę. Aha.
Gdyby nie ja, nikt by nie wiedział, czym jest styl. Stella, a ty co, nie chcesz jechać na Bali? Bali? Chcecie mi zaoferować podrabiane Malediwy? Na Bali byłam już 100 razy, nic tam ciekawego nie ma.
Jak to mówią, o jedną rzecz do martwienia się mniej.
Co? Rzecz? Ja ci zaraz pokażę rzecz.
Kiedyś byłem leniwy, ale teraz jestem pracowity. Całe dnie coś robię.
Na przykład co?
No coś tam robię. Na pewno zasłużyłem na wycieczkę na Bali.
A te zaklęcia pomogą stworzyć słoneczny... Ej, a ty co? Byłam z tym pierwsza! Ale kogo obchodzi twoja głupia magia? Ja robię beauty vloga. <laughs> Jestem taka zmęczona. Widzicie? Spójrzcie, z kim muszę pracować. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ciężko tu wytrzymać. Szlag. Otóż ja jestem nauczycielem i uczę dzieci. Naprawdę, to jest taka ciężka praca. A! <laughs> No nie tak, nie tak. Ja uczę dzieci. Pani Johnson, a nie lepiej zrobić to na statywie? A tak, spróbuj zabrać o tym gwiazdom YouTube'a. Nie przeszkadzaj, Stella, widzisz, że nagrywam. Nic nie widać. Szkoła jest dla mnie wszystkim. Nic nie widać. A, po pierwsze za duży zoom. A po drugie to tryb fotografowania, a nie nagrywania. <gasps> Złocicka, złoty z ciebie dziecko! Dziękuję ci! No proste. No dobrze, w takim razie jestem nauczycielem. Zasługuję na wyjazd na Bali, bo jestem bardzo dobrym nauczycielem. Mam ukończone 2 kierunki studiów. Kocham matematykę i uczę dzieci od 25 lat. 28. Tutaj. A teraz rysujemy prostą kreskę. Oczywiście wyglądałoby lepiej, gdybym pokazała to na modelu, ale wszyscy są zajęci konkursem. Ale tak naprawdę robię świetne makijaże i jestem w tym naprawdę dobra. I do tego śpiewam i jestem taką świetną aktorką. <gasps> Stella! A z tobą co? Słuchaj, nie bierzesz udziału w konkursie, więc nie masz nic do roboty. Właściwie to tylko przychodziłam. Tak, tak. Bądź moją modelką. Muszę pokazać swoje makijażowe umiejętności. Widzę te umiejętności. Nie, nie, tobie zrobię piękny, obiecuję. No proszę, proszę, chcę wygrać ten konkurs. No dobrze, tylko może bez tych kresek.
I właśnie tutaj Stella zgodziła się mi pomóc.
Cześć, jestem Ross. Zwykle... Dobra, co ja zwykle robię? Siedzę. Nie, to za mało na Bali. Muszę coś wymyślić. A, tak. Umiem też kopać, niezbyt głęboko. I co tak sterczysz? Nie widzisz, że jestem zajęty?
Widzę, że robisz jakieś głupoty. Daj mi tę łopatę. Patrz, jak to robić. Wbijasz, przyciskasz, obracasz, wyrzucasz. No i co, proste?
Wiesz co? Jak pani Johnson tego potrzebuje, to niech sobie sama to kopie. Jestem mężczyzną i pójdę naprawiać altankę. Stella, chodź tu i mnie nagrywaj. I tak nie masz nic do roboty. Bierzemy gwóźdź i młotek i będziemy wbijać gwoździa młotkiem.
Świetnie, Ross, tylko to nie jest gwóźdź, a śruba. Weź to. Śrubę się wkręca. Z pomocą tego. Skąd ty się urwałeś? Co za facet!
Jestem mężczyzną.
Aby pogoda była bezchmurna przez cały czas, trzeba połączyć wszystkie składniki w idealnych proporcjach. Oj! Ej, Stella! Co, mam cię nauczyć, jak robić eliksir? Dlaczego wszyscy jesteście tacy niesamodzielni? Nie musisz mnie niczego uczyć, sama umiem. Po prostu potrzebuję włosa blondynki dla jasnego nieba. Aj! Czarniecka, wznieciłaś pożar! <gasps> Ej, pomóż mi go ugasić! No jasne, że pomogę, pośpiesz się! O Boże. Przynajmniej mogę odpocząć od kolegów z klasy. Jestem taka zmęczona. O rany. No świetnie, a ty co, chcesz się pochwalić swoim talentem sportowym? Przecież nie możesz się nawet raz podciągnąć.
Wiesz co, Stella? Nie liczy się wynik, a włożony wysiłek.
Co?
Najważniejsze jest to, że nie przestaję trenować. Spójrz!
Pozwól, że ci pokażę, sportowcu. Musisz stopniowo przenosić ciężar. Wszystko po to, aby rozłożyć ciężar równomiernie. No dalej, teraz ty. No dalej, dalej, jedno pociągnięcie. Dalej, dalej, możesz.
Tak, jestem silny! Widzieliście? Widzieliście? Czy wszyscy widzieli, jak jestem silny?
Myślałam, że chociaż ty dasz sobie radę. Stella, nie mogę. Mogę zrobić tylko 2 minuty. A umiem tyle rzeczy, że mogłabym opowiadać cały dzień. A może zrobię cykl filmów o moich osiągnięciach? Dobra, zrobimy tak. Przygotuję listę pytań i pomogę ci nakręcić film. Jesteś taka wrażliwa, Stella, dziękuję. Dobrze, patrz w kamerę i mów ściśle według listy. Masz tylko 2 minuty. Dziękuję, Stella. Cześć, jestem Julia. Jestem bardzo mądrą dziewczyną. Zwycięzcą naszego konkursu jest najbardziej wrażliwa i pracowita dziewczyna na świecie. Nie ma sobie równych w pomaganiu przyjaciołom i znajdowaniu wyjścia z każdej sytuacji. Nasza zwyciężczyni, Stella Złocicka, pojedzie na wakacje na Bali. Złocicka, jesteś złotym dzieckiem, dziękuję! A teraz zrobimy makijaż księżniczki. Dziękuję, Stella! <gasps> Co? Dobrze, przyjaciele, udanych wakacji! Przecież mówiłaś, że Bali jest dla biedaków. Nieważne, dodam do tego grona moją złotą kartę kredytową. To wycieczka dla 2 osób. Zdecydowałaś, kogo zabierzesz? Oczywiście! Biednicka, gdzie jesteś? A, już? To lecę! Mua!